Witam, ziemniaki posadzone, nawet ciekawie to wyszło, bo pierwszy raz były sadzone przy pomocy glebogryzarki. Kto jest ciekaw, jak to właśnie wyglądało, to zapraszam na film, link wyświetla się właśnie teraz u góry. A dzisiaj, korzystając jeszcze z tego długiego majowego weekendu, przygotowuję sobie dołki pod sadzenie dyni. Dołki już mam wykopane. Średnica takiego dołka to około trzydziestu do czterdziestu centymetrów, głębokość około trzydziestu centymetrów, a rozstaw pomiędzy tymi dołkami to tutaj u mnie sto pięćdziesiąt centymetrów. Ważne, żeby te dynie miały przynajmniej ten metr kwadratowy terenu wokół siebie do dyspozycji. Wyszło tutaj na tym kawałku dziesięć właśnie takich dołków. No i teraz te dołki będę wypełniał i mam tutaj już przygotowany obornik. Akurat to jest obornik kurzy. Jak się ma swoje kury, to trzeba z niego korzystać. Tutaj jest kompost. Kompost nie przesiewałem, bo to i tak, tak czy inaczej do dołka idzie. A tutaj jeszcze jest pokrzywa. I wypełnianie dołka zaczynam od obornika. Na to idzie pokrzywa. I na koniec kompost. I wszystko podlewam wodą. I tutaj kolejność tych materiałów jest dość istotna, tak żeby właśnie w miarę wzrostu, jak ta dynia będzie rosła, ta młoda rozsada będzie rosła, żeby właśnie te młode korzenie początkowo najpierw właśnie trafiły na ten kompost, dopiero potem trafiły na rozkładającą się pokrzywę, a na końcu, jak już ta dynia trochę podrośnie, dopiero trafiły na ten obornik. No bo gdyby właśnie trafiły od razu na ten obornik, jeszcze dodatkowo kurzy obornik, który jest dość palący, to mogłoby dojść do właśnie uszkodzenia korzeni, szczególnie tych młodych roślin, a tak najpierw trafią oczywiście na ten kompost. Ile teraz wypełnić właśnie, w jakiej ilości wypełnić taki dołek? No tyle, aby właśnie jeszcze można było tej ziemi wykopanej z dołka tutaj teraz dosypać, wyrównać to i żeby właśnie w tą ziemię można było tą dynię posadzić, żeby najpierw rosła sobie trochę w ziemi na początku, od razu po posadzeniu, a dopiero później właśnie trafiała na te materiały, które są głębiej. Teraz ten dołek przysypuję oczywiście ziemią.
No i teraz gdyby było, gdyby było chłodno, gdyby było pochmurno, były niskie temperatury, to jeszcze ten dołek można byłoby okryć sobie jakąś czarną folią, czarną agrowłókniną, żeby właśnie ta ziemia pod spodem się pod tą folią czy włókniną nagrzewała, ogrzewała, żeby miała dobrą temperaturę do sadzenia dyni. Ale akurat na początku maja pogoda, powiedzmy, że aż rozpieszcza, jest ciepło, można powiedzieć, że pogoda jest letnia, więc z przykrywania rezygnuję. Wbijam sobie jeszcze patyk na środek właśnie tego dołka, żebym wiedział, gdzie ten dołek jest i gdzie też jest jego środek. W tym miejscu będzie ta dynia sadzona. I jeszcze na koniec sobie teraz to podlewam. No i teraz właśnie co daje takie działanie, takie przygotowywanie dołku, takie wypełnianie dołków. I tutaj na pewno rozkładający się obornik będzie podnosił temperaturę gleby. Jak wspominałem, miałem tutaj obornik kurzy, ale jeszcze lepszy do podnoszenia temperatury gleby jest obornik koński. On się lepiej i szybciej nagrzewa. Bo dynie, tak jak i inne warzywa dyniowate, nie lubi być sadzona w chłodną ziemię, słabo też wschodzi, kiedy właśnie zostana, zostanie wysiana w taką chłodną ziemię. Optymalna temperatura gleby właśnie dla warzyw dyniowatych, dla dyni, cukinii, ogórków to piętnaście szesnaście stopni Celsjusza. Kiedy ziemia będzie dobrze ogrzana, to te dynie będą szybko rosły i też bardzo szybko pojawią się pierwsze owoce. Oczywiście, a może przede wszystkim takie działanie, takie wypełnianie dołka to nawożenie, no bo nie oszukujmy się, że warzywa dyniowate, szczególnie dynia, to rośliny bardzo żarłoczne i one tego pokarmu, tych składników pokarmowych będą w trakcie sezonu potrzebowały sporo. Silnie rosną, więc muszą z czegoś właśnie korzystać. Dalej, prościej i szybciej i efektywniej jest właśnie przygotować takie dołki, zamiast nawozić cały teren. Ja bym tutaj musiał, powiedzmy, teren o długości piętnastu metrów, szerokości metra, dwóch metrów nawieść, a tak punktowo w każdy dołek i tego materiału, tego kompostu, tego obornika wychodzi przecież wtedy zdecydowanie mniej, a jakby nawieść cały teren, to w większości oprócz dyni korzystałyby na tym przecież również chwasty. I tutaj oprócz tego obornika, oprócz kompostu, oprócz pokrzywy, do dołka można wrzucić także świeżo skoszoną, najlepiej rozdrobnioną trawę, albo można też dodać popiołu drzewnego, żeby jeszcze właśnie ten dołek, tą ziemię pod tą dynię jeszcze bardziej użyźnić. No i teraz pytanie, kiedy taki dołek przygotować? I tutaj minimum dwa tygodnie, a najlepiej nawet miesiąc przed właśnie planowanym sadzeniem roślin, planowanym sadzeniem dyń. Ale też nic nie stoi oczywiście na przeszkodzie, aby w taki przygotowany dołek po prostu nasiona sobie wysiać, tym bardziej jeśli gleba będzie ogrzana przez te właśnie rozkładające się w dołku materiały.
No i dołki przygotowane. Teraz od czasu do czasu trzeba będzie to podlać, żeby ta ziemia tutaj nie przeschła, żeby te wszystkie materiały w środku dobrze się rozkładały. I bardzo podobnie przygotowuję sobie również ziemię pod ogórki, pod siew i sadzenie ogórków, z tym, że tam robię to w rowkach. Zresztą film był robiony w zeszłym roku, link będzie na końcu, zapraszam obejrzeć, zobaczyć. A co, tu będzie można, myślę, że po dwudziestego maja sadzić dynię. Zresztą zobaczymy, jak ta pogoda będzie dalej wyglądała. A jeśli chodzi o dynię, to ona w tej chwili tak wygląda, już prawie cała powschodziła. Ciepło jest, jest słonecznie, szybko rośnie. Tutaj zaraz obok jest cukinia. Pod cukinię również w ten sposób można dołki przygotować. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.